Cześć, siemanko wszystkim, nazywam się Olo, witajcie w kolejnym materiale na tym właśnie kanale. Witam was w kolejnym materiale z serii Klipy Momenty. Myślę, że Klipy Momenty to będzie moja seria po prostu na kanale, którą będziemy ciągnąć cały czas. Czyli po prostu będziemy grali w różne gry i będziemy z różnych gier wycinać różne klipy, momenty i będziemy po prostu tworzyć jeden wielki filmik na temat właśnie tej gry. Tym razem jest to gra W W trzy, jak widzicie tutaj, o, po tytule macie W W trzy. Zaraz, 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 zanim tutaj oczywiście w tytule e, zobaczycie W W trzy, zanim tutaj w komentarzach napiszecie pytania, jak W W trzy, co już wyszła, e, nowy patch wyszedł, jaka premiera W W trzy, jak można zagrać w W W trzy. Każda osoba, która kupiła W W trzy w dwa tysiące osiemnastym roku, przed upadnięciem, że tak powiem, tej gry, przed zamknięciem tej gry, e, bo upadnięciem to można powiedzieć, że może tak za bardzo brutalnie to, to no, nazwałem teraz, ale no zamknęli tą grę, wy, wykasowali ją ze Steama, zamknęli tą grę i teraz ta gra przychodzi tak naprawdę gruntowne, gruntowne zmiany. Jak wiecie, trzy tygodnie temu, około trzy tygodnie temu wrzucili nowy trailer do W W trójki właśnie, co, co się zmieni, jak gra będzie wyglądała po tych wszystkich zmianach. Naprawdę gra się zmieni o, no powiedziałbym, druga, druga wersja W W trzy, po prostu całkiem nowe W W trzy. Będzie darmowe najprawdopodobniej, najprawdopodobniej, ponieważ to nie jest potwierdzone. Nie mam takiej informacji, że to będzie potwierdzone, ale najprawdopodobniej będzie to darmowa gierka W W trzy i te osoby, które kupiły W W trzy w dwa tysiące osiemnastym roku, mogą grać dalej w W trzy, ale oczywiście na tej starej wersji, tak? Są serwery, niestety, no W W trzy no nie ma zbyt dużo graczy, tak? Ciężko jest niestety tutaj pograć z kimś, no od czasu do czasu są pełne serwery, mi się udało taki właśnie serwer znaleźć, pełny też, pograliśmy trochę, więc dla was właśnie przygotowałem kolejny materiał z klipów i momentów na temat właśnie W W trójki. E, no i co, miłego oglądania tak naprawdę, jeżeli jesteście fanem kanału, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli oczywiście jesteś nowi, spodobał ci się materiał, zostaw sobie subiczka na kanale, pomożesz mi, pomożesz mi budować ten kanał. No i widzimy się w kolejnych live'ach, codziennie w sumie są live'iki i widzimy się w kolejnych materiałach z serii Klipy i Momenty. Teraz zapraszam was do W W trójki, zobaczcie jak gra wyglądała w dwa tysiące osiemnastym roku, bo cały czas mamy, mamy niby dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ale cały czas możemy grać na wersji z dwa tysiące osiemnastego i cały czas czekamy na wersję z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co zmieni tak naprawdę oblicze W W trzy. Miłego oglądania i zapraszam was do materiału. No to oglądajcie. Cześć. To musi być team grany. Biegniemy razem. To jest oddział specjalny po prostu. Trzyosobowy, więcej nam nie wystarczy. Uh. Co to wy... Grażynka, jak ty bigo zrobisz, to weź tam uważaj.
Granata tam. Granata tam. U, i dostał granatem. Dobra, koleś, wychodzisz. Ty na lewo, ja na prawo. Dobrze. O, Stefan, siemanko. E, przepraszam. E, idziemy do wojny. Dawaj, dawaj, dawaj na wojnę, dawaj na wojnę. Jest destrukcja otoczenia? A nie wiem, czy jest. No, ale przez ścianę można strzelać. To na pewno. Dobra, leżysz, kolesiu. Ale czy jest jakaś destrukcja? Zobaczymy, nie? Za Uwaga, czekaj, zobaczymy. Destrukcja otoczenia! Nie ma. <laughs> Ja tu ginę cały czas, ja nie mogę nawet full auto postrzelać, no. Ginę i ginę, i ginę i ginę. No. Halo, dajcie coś zabić, nie wiem, no. Ja tu nagrywam, ja tu jestem reporterem wojennym. O, dziękuję. Widzicie, no i on się dał zabić. Będzie przynajmniej na materiale jakimś. A, full auto śmierci, Boże! <laughs> Ja tu poczekam. O, ta, widziałem cię, widziałem cię. <laughs> Jeszcze któryś tam? Jeszcze któryś chce? Kurt granata. U! <laughs> Drugiego zabiłem. <laughs> Jak ono le <laughs> leciało, te ciało, ty. Co tam się wydarzyło teraz, ty? Gdzie się to ciało jak uleciało? LOL. Ale dwóch ściągnąłem z R P G. Trzeba w głowę trafiać, w głowę fajnie wchodzą te hity. <laughs> Trzeba w głowę trafiać, mówi Oluś, który strzela po nogach. <laughs> No Starkowa nauczony, no Starkowa, no przepraszam, nie? Uuu, siemanko, kolanko. Witam cię, drogi graczu. Co tam u ciebie? Jak tam dzionek? Miło czy nie? No chyba już nie. Koleś strzela, on, jest, on skanuje przez ścianę gość. <laughs> No to ja go przeskanowałem przez ścianę, no i tyle.
Our units are taking hold of Objective Alpha one.
Coś tam porozwalałem, ty. To jakaś ciężarówka jest? Proszę jakąś ciężarówkę. Dawaj tym czołgiem, wjedziemy w niego.
Our units are taking hold of Objective Bravo one.
O, tam jesteś. A! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie rozwalaj mnie! Pyk mu tam! Dobra, jeszcze jeden i będzie, będzie po nim, będzie po nim. Nie rozwalaj, to on w ogóle nie trafia we mnie. Pyk, dostał. Uhuhu. Oj, z tyłu coś mnie bije. Halo, co mnie bije? Czołg mnie bije. Niedobrze, niedobrze. Dobra, nie trafił, nie trafił, nie trafił. Pyk od boczku. Od tyłu, grałem w wota, grałem w wota, panie, grałem w wota. Pyk dostał. O Jezu, jaka, jaka wojna, ty. No nie, on jest lepszy chyba w wocie, mi się zdaje. No ja grałem w wota tam dwa tygodnie, nie? On jest chyba lepszy trochę. Idziemy na spawna. Mamy jeszcze... O, mamy tutaj B, B M P, czy B T R K, czy jak tam zwał, jak zwał. O nie, ty! Andrzej, do tyłu jednak. Źle jedziemy. Andrzej, Andrzej, Andrzej. Jezus, trzy sekundy, dwie sekundy, jedna sekunda. Nie, nie, nie. O. O.
Enemy U A V overhead.
Przeżyliśmy. Pyk, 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 pyk. Dobrze, reload, gonię cię, gonię cię. O, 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 o. Do tyłu, do tyłu, do przodu, do przodu.
Our units are taking hold of Objective Bravo two.
Do tyłu, do przodu. Pyry, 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 pyry od boczku. Co on robi? Co on się ze mną bawi? Co on się bawi? Starmuję cię, starmuję cię.
Our units are taking hold of Objective Charlie two.
A to mój. <laughs> Swojego prawie chciałem rozwalić. Przepraszam, nie chciałem. Ty. Ej, ej, chłopie, chłopie, tyś się zapomniał chyba tam. Mogę to w ogóle rozwalić?
Our P C B has been destroyed.
Chyba rozwaliłem pojazd. To jest w ogóle wroga? Nie, to jest, on mi się zdaje, stoi tak po prostu, o. Tak, on sobie stoi tak po prostu, o. Tam coś lata w ogóle. Laguje w pewnym momencie ta kamera, jak tak się jeździ.
Be advised, our artillery is commencing fire. Area Bravo is under our control. B C B available. Move it close to the front line. Our U A V is online over the area.
Do przodu dostałem.
Dobrze, leżysz tam. O, ja też. Dużo przeciwników jest tutaj, a jestem sam chyba. Bo niestety, ale nie mogę przejąć tego punktu. <laughs> Przepraszam, nie chciałem. Osoby, które nie kupiły, no nie mogą grać, bo nie ma w sprzedaży tej gry jeszcze, nie?
Our U A V is online over the area.
W tym roku, w tym roku za niedługo ma mieć premiera, że tak powiem, najnowszego patchu do W trójki, która tak naprawdę zmienia tą grę o sto osiemdziesiąt stopni albo o trzysta sześćdziesiąt, no. W zupełności to będzie inna gra, tak? To będzie zupełnie inna gra. I... Yy, no i wtedy dopiero będziecie mogli sobie zagrać za darmo, tak? Za darmo. Za darmo, ponieważ gierka ma być darmowa z tego, co się mówi, tak? Się wie.
Our U A V is online over the area.
A czy będzie darmowa? No to zobaczymy tak naprawdę, ale z tego co wiem, no to ma być darmowa, nie? Także w tym roku jeszcze będziecie mogli sobie pościągnąć, pościągać sobie W trójkę i sobie pograć w W trójkę, nie?
Your U A V is ready for deployment.
Tylko że darmową po prostu. A teraz osoby, które mają grę,
Our unit is taking hold of objective Alpha one.
mogą grać. O Jezu, czekajcie, trzeba się skupić, jak się strzela w tej W trójce.
Our B C D on the battlefield.
Dobra, wszyscy żyją?
Objective Charlie two is under attack.
Z naszych wszyscy żyją, z przeciwników nie żyją. No to wyszło, wyszło. Wyszła obrona B jeden.
Friendly airstrike incoming. Our units are taking hold of objective Bravo. Enemy airstrike fast approaching. Enemy U A V overhead.
Dobra. Mam w ogóle laser, ty. Ja w ogóle zapomniałem, że mamy coś takiego jak laser. Co to za alarm? Jezu, alarmy są, ty. Alarma! Coś po prawej jeździ. Pyk! Atakujemy! Atakujemy kolesia! Do przodu! E, ty, ty, ja mam czołg, ty. Ja mam czołg, wiesz o tym, nie? Do przodu, atakujemy kolesia. O, się, za... <laughs> się zablokował, typo, no nie. Poważnie się zablokowałeś, typo. O, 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 o. Chodź tu, chodź tu, zgiń. Dobra. Padłeś. Się zablokował, typo, normalnie, no. Co za typek.
Our U A V.
Our U A V is online over the area.
Granata tam, pyk, poszedł. Ej, to jest nasz, spokojnie tam koleś.
Enemy airstrike fast approaching.
Ty. Co to przyjechało?
Our A P C has been destroyed.
Ty, już nic nie przyjechało, nieważne co przyjechało, już tego nie ma. No tak, nie wiadomo, nie wiadomo kiedy będzie ten patch.
Objective Alpha one is under attack.
Mówi się coś, coś w październiku, ale czy to jest prawda, to nie wiem.
Our unit has taken hold of Objective Bravo one. Enemy U A V overhead.
Mówi się coś o październiku, ale czy to jest prawda, to... Uuu, wóz opancerzony przyjechał. Pyk dostał.
Objective Charlie two is under attack.
Pyk dostał.
Enemies have overrun the Alpha area.
Czekajcie, musimy sobie rakietki.
Enemy radars are being jammed.
Rakietki musimy sobie zabrać. Jedna rakietka, znaczy w sumie granacik. Drugi, druga rakietka, jeden granacik, druga rakietka, nie wiem, wszystko.
Requesting mark for an airstrike.
Wszystko w jednym, że tak powiem.
B C D lost.
Rozwalone. Hmm. Czemu ja przeładowuję zawsze? Ktoś wie? Ja mam sześćdziesiąt ammo w magazynku, a ja cały czas ładuję.
Objective Charlie one is under attack.
Nie wiem po co. Ktoś w ogóle z tyłu do mnie strzelał. Może on?
Artillery fire incoming.
Nie wiem. Nalot leci w tamtą stronę, na A jeden. Lecimy na A jeden.
Enemy U A V overhead.
Dobra, na C dwa jesteśmy, tak?
Area Bravo is under our control.
Chodźmy sobie na A jeden. Da się jakoś zaznaczać tutaj?
Jakie rozkazy?
Jakie rozkazy? No krzyczałem, jakie rozkazy? Ech. Granata!
Granat!
Poszedł granata! O! Bo wybuchnę, ty. Woohoo! Rozpętałem full auto śmierci!
Be advised, our artillery is commencing fire.
Uhuhuhu, co tu się dzieje? Ty, chłopie, uważaj. Ty, opanuj się, Andrzej.
Our U A V is online over the area.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Nie wiem, kaj strzelam.
Objective Alpha two is under attack.
Nie wiem, kaj strzelam, nie widzę. Kurde, moja postać ledwo żyje, ty. dwadzieścia trzy H P mam. Ty, możesz mi rzucić lekarstwo, med... Panie medyku, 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 rzuć jakiegoś lekarstwa.
Objective Alpha two is under attack. Objective Bravo one is under attack. Our U A V is online over the area. Area Alpha is under our control.
Dobra, przejęliśmy punkcik. O! Się mecz skończył.